Cześć, witam was na moim kanale i jesteśmy właśnie w takiej fabryce misia. Hej, Piątka. Teraz idziemy z tych, zie- tych zielonych zjeżdżalni. Idź tam, patrz.
Hej, tak, teraz idziemy na inną zjeżdżalnię, czyli na całe dziesięć.
Na zjeżdżalnię, chodźcie.
Ej, chodźcie, a może pójdziemy tam? O, tam na górze jest szkło.
Okej, a, po, a potem na tą dużą zjeżdżalnię niebieską?
Okej.
Powiedz widzowi, jak to... Powiedz widzom... Ja, ej, Ola, powiedz pos, dwie... Po, ej, Ola!
No.
Co widzowie mają zostawiać pod tym filmikiem?
Łapki w górę!
I...
I suby.
Dobrze, super. Dla Olki chodźcie, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Ej, Ola! A, no tak.
Gdzie to było? To było tu?
To nie było tu!
Nie, to nie było tu, to, to było indziej gdzieś.
Matko. Olka, pomyliłaś wszystko.
A, to mi to.
Tam. O tam. Ej, czeka na mnie. Ja z telefonem muszę pomału, tak? Ej, Ola, czekaj!
Hej, chodź. To jest tak, to jest mogę? Mogę?
No możesz. Tylko nie było.
Patrzcie, a tutaj jest podłoga ze szkła.
Ola, uważaj, o tam, Ola. Weź, bo
No. Zobaczcie, tu jest taki jakiś pistolet i tu jest podłoga ze szkła. Dobra, idziemy lepiej gdzieś indziej, bo chodźcie.
chodźcie na zjeżdżalnię, Ola, na zjeżdżalnię.
Nie, chodźcie tutaj.
Czemu? W sumie, no dobra.
Zaraz pójdziemy na zjeżdżalnię. Albo nie.
Czekaj, potrzeba, żeby było widać, że tylko... Tylko proszę.
A teraz my idziemy po takich schodkach. Schodkach.
Ja się kiedyś tego bałam, teraz też się trochę tego boję.
A ja się tego nie boję.
Nie, spoko.
Okej, teraz jakoś tu. Tu.
Ej, czemu? Ej, Ola, no chodź na zjeżdżalnię.
I wiem. Ja to zrobiłem!
O, jak tak? Chodź, Ola, na zjeżdżalnię, Ola.
Zaraz. Zobaczcie. No zaraz. I patrzcie, tam jest takie coś. Chodźcie. Zaraz pójdziemy, tylko pokażemy widzom, co to my tu mamy. O, jest do tamtego, widzicie? Pójdziemy tu. Ale nie, jednak się wracamy, bo tam nie da się. Dobra. Idziemy teraz na zjeżdżalnię zakręconą.
Dorotka.
Ale najpierw się odgodzę.
O, tu.
Kto? No to daj ja. Słuchajcie, tam jest bardzo, bardzo ciemno, zobaczcie.
Dobra, powiedz już. Bardzo jest tam ciemno, bardzo.
Słuchajcie, wiecie jak róbcie, żeby na siebie nie wpadać? Mówcie po prostu już, jak zjedziecie dla drugiej osoby. Należąco?
Mm, no nie, nie ma.
Należąco jadę, uwaga.
Powiedz już. Już?
A, już!
Dobra, jadę.
W taki właśnie sposób nie wpadamy na siebie.
Wow. Jak tu ciężko jest. Ma.
Dobra, teraz jeszcze raz jedziemy?
Ej, idziemy na wałki?
Nie, no chodź jeszcze raz.
Nie, na wałeczki.
No dobra, ale ja pierwsza.
Proszę. Dobra.
Tylko poczekamy, aż dziewczynka zjedzie.
Poczekam na tę dziewczynkę. Będziemy na wałeczkach niedługo.
Dobra, słuchajcie, jeszcze nie zjeżdżamy. Poczekamy, aż, aż dziewczynka zjedzie.
Jeszcze nie razem zjeżdżamy. O.
Fajna, fajna mata.
Jeszcze nie zjechała, jeszcze troszeczkę.
Dobra, i możemy my już. No chodź szybko.
Jedziemy! Jedziemy! Uuu. Już tam fajnie.
Idziemy do tatusia.
Nie, mi...
Hejka.
Siema, co dziewczyny robicie?
A się właśnie tak bawimy fajnie.
Dobra.
Dobra, no to chodź z nami, tata.
No, zjeżdżajcie, pokażcie.
Ja też mogę.
No to chodźcie tam do Miśka.
Tata Olka nie chce.
To idź ty sam. Idź, ja ci zrobię zdjęcie.
Ja idę do Olki.
Najpierw nagram.